Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie w czwartek ósmego sierpnia. Tak jak wczoraj mówiłem, jestem w Rzeszowie w ramach urlopu i jestem wdzięczny Bogu za to, że mogłem tutaj przyjechać, gdzie zaczęły się proste słowa. Jeżeli ktoś ma gorliwość taką i chęć, to może przewinąć czterysta odcinków do tyłu i zobaczy ten kontekst, te zielone drzewka. Yy, tutaj zaczynałem nagrywanie prostych słów. Yy, moje nauczania wtedy były trochę inne, nie miałem wtedy koloratki, zupełnie inaczej Pan mnie prowadził. Yy, chociaż teraz też mnie prowadzi jasną, prostą drogą, tylko jestem w innym kontekście życia, aktualnie posługuję jako ksiądz. Tak więc, moi kochani, wtedy, kiedy zaczynałem proste słowa nagrywać, jeszcze nie wiedziałem, jaki będzie kolejny mój rok. To wszystko było tajemnicą dla mnie, chociaż jasne było, że Pan mnie prowadzi, że mnie kocha, że jest ze mną. Z tym nigdy w życiu nie miałem wątpliwości. Tak więc można powiedzieć, że jeżeli chodzi o wiarę, o moje takie bycie uczniem Jezusa i Synem Bożym, nigdy nie miałem kryzysu. A inne drugorzędne sprawy, co mam robić i gdzie mieszkać i jak służyć Jezusowi, to się zmieniało i to się zmienia i cały czas. Każdy z nas jest w drodze i nie może być pewny jutra. Tylko o miłości Bożej mogę się wypowiadać z pewnością. Tak więc, moi kochani, okej, okay, mówię takie wprowadzenie, że jestem w tym Rzeszowie moim kochanym. Wiecie, rok temu Bóg mnie tutaj posłał, ponieważ gdy wróciłem z Afryki, no nie miałem swoich pieniędzy, nie miałem jeszcze takiej klarownej sytuacji, co gdzie będę robił, więc tu mnie Pan przysłał i pracowałem w hospicjum i, i się piękne rzeczy dokonały. To właśnie nagrywałem czterysta odcinków wcześniej o tych cudach, yy, które widziałem na własne oczy w hospicjum. Później pracowałem yy, u swoich przyjaciół, byłem ogrodnikiem, miałem przepiękne doświadczenia, pracowałem później yy, na myjni samochodowej, przepiękny po prostu to był czas takiej yy, prawdziwej pracy, jak, jak większość ludzi na świecie, yy, które, która niesie z jednej strony uświęcenie, z drugiej strony bardzo też yy, przynosi pewne zmęczenie, nie? I jestem wdzięczny Panu, że to wszystko przeszedłem i yy, jakby co, mogę dalej yy, powracać do pewnych rzeczy, do pewnych prac, yy, przez które mnie przeprowadził, bo każda praca yy, uszlachetnia, każda z perspektywy czasu widzę, że była błogosławieństwem, moi drodzy. Ale okej, nie o tym chciałem powiedzieć, tylko będziemy mówili o bardzo ważnej Ewangelii dzisiejszej, zaczerpniętej z szesnastego rozdziału Mateusza. Moi kochani, to jest petarda, to jest fundament, bo za chwilę to wybrzmi właśnie w tej Ewangelii, że tam są fundamentalne sprawy. Jezus spotyka się z Piotrem, swoim wspaniałym uczniem, ukochanym apostołem i jeden na jeden prowadzi z nim dialog. Kiedy pyta się uczniów, za kogo ludzie uważają jego samego, to właśnie on, Piotr, odpowiada prosto z mostu i mówi natchniony: ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I wtedy Jezus uśmiechnął się do niego, mówiąc: tak, masz rację, ale to nie ciało i krew objawiły ci to. Nie masz tego ze swojego rozeznania, tylko Bóg włożył w twoją głowę tę wiedzę. Bóg, Ojciec, mój tata dał ci to objawienie. Dlatego jesteś szczęśliwy, jesteś błogosławiony, ponieważ Bóg daje ci łaskę wiedzy i poznania. Czego poznania? Właśnie tej fundamentalnej prawdy, że Jezus jest Mesjaszem, że Jezus jest wcielonym Synem Bożym, że Jezus jest Bogiem, który przyjął ludzkie ciało, więc jest i Bogiem, i człowiekiem, moi kochani. I tylko wtedy mógł zrobić to, co zrobił. Oddać swoje życie, złożyć w ofierze siebie samego za całą ludzkość. Tylko taka ofiara Bożego Syna mogła spowodować taki skutek, czyli zbawienie całego świata, odkupienie wszystkich ludzi, zmazanie Jego krwią yy, wszystkich grzechów. Tylko krew Boga mogła tego dokonać. I to się dokonało właśnie, kiedy Jezus przyszedł w ciele dwa tysiące lat temu i yy, umarł za nas, abyśmy mieli życie. No i właśnie Piotr dostał to objawienie od taty z nieba i Jezus to zauważył, mówi: kapitalnie, świetnie, to jest właśnie klucz, to jest fundament, ta prawda, że ja jestem Synem Bożym, że ja jestem drogą, prawdą, życiem, że jestem po prostu yy, pośrednikiem koniecznym do szczęścia człowieka, każdego. Jezus Chrystus. I to objawienie jest fundamentem wiary. I dlatego y, później Jezus mówi tak: okej, ty jesteś y, Piotr i na tej skale zbuduję swój Kościół. Moi drodzy, po tym jak, jak Jezus zobaczył, że, że Piotr dostał objawienie od taty, że, że zrozumiał, że Bóg dał to zrozumienie Piotrowi, wtedy powiedział: okej, spokojnie, na tym objawieniu zbuduję mój Kościół, Piotrze, a ty będziesz kamykiem pierwszym położonym na tym fundamencie. Ponieważ to jest właśnie bardzo istotne, jak to po grecku jest, jak to jest w oryginale, o co chodziło Jezusowi. Jezus powiedział do Szymona: ty jesteś Petros. Petros to znaczy kamyczek. Ty jesteś Petros. I na tej Petra, opoce, fundamencie, zbuduję mój Kościół. I należy to rozumieć tak, że tym fundamentem, tą skałą jest objawienie.
Że Bóg objawił Piotrowi prawdę i ta prawda jest fundamentem, że Jezus jest Mesjaszem. Właśnie to jest fundament. Nie sam Piotr jako człowiek, że on jest skałą i na nim będzie budowany Kościół. Nie. To nie jest dobra interpretacja. Nie na człowieku jest zbudowany Kościół. Nie człowiek jest fundamentem Kościoła, tylko Jezus Chrystus. A konkretnie ta prawda, że On jest Mesjaszem, Synem Bożym i On jest koniecznym pośrednikiem między ludzkością a Ojcem. Tak więc, moi kochani, w tym Mateuszu, szesnastym rozdziale, bardzo to podkreślam, bo to jest bardzo istotne, że Jezus widzi, że objawienie zostało dane i mówi, na tym objawieniu zbuduję swój Kościół. Na tej wierze, na tym przekonaniu będę wszystko budował. Jeżeli ludzie będą mieli tę wiedzę, to objawienie, przyjmą z wiarą tę prawdę, nagle staną się płaszczyzną, na której ja będę mógł ich uświęcać, kiedy, gdzie będą mogli być budowani jako duchowa świątynia, jako duchowe kamienie. W innym miejscu w Piśmie Świętym właśnie tak jesteśmy nazywani, że wszyscy jesteśmy kamieniami w tej duchowej budowli, którą jest Kościół, którym, którą jest Królestwo. Wszyscy jesteśmy duchowymi kamieniami. I to właśnie powiedział Jezus do Piotra. Ty jesteś kamyk. Ty jesteś ten, ten duchowy kamień, który kładę na fundamencie, jakim ja jestem, jakim jest objawienie o mnie. I moi drodzy, tak należy właśnie to rozumieć. Nie, że Piotr jest skałą, nie, że późniejszy następca Piotra, papież, jest skałą i na papieżu się buduje Kościół, że papież jest głową Kościoła. Bzdura. Nie jest tak. Tylko Chrystus jest głową Kościoła. Tylko na Chrystusie możemy budować. Tylko On jest fundamentem. I tylko ta prawda objawiona od Taty o Nim jest podstawą. Nie żaden człowiek. Nie nic, co człowiek by wymyślił. Tylko to, co Bóg dał w objawieniu. Ta prawda, moi kochani, to jest niesamowite, niesamowicie ważne, ponieważ nieraz możemy mylnie rozumieć to zdanie i, i pomyśleć, że Jezus wybiera Piotra i na Piotrze buduje Kościół. Nie, absolutnie <laughs> nie, ponieważ dwa wersety dalej Piotr, kiedy Jezus mówi, ok, na tym objawieniu zbuduję swój Kościół i teraz podejmuję misję, że ja za chwilę oddam życie za wszystkich, to, to nagle Piotr mówi, bierze go na stronę i mówi, mistrzu, mistrzu, nie, nie, tak nie będzie. Nie pozwolę, żebyś ci się coś złego stało. Nie oddasz żadnego życia, nie będziesz ukrzyżowany, nie umrzesz. I nagle Jezus parę minut wcześniej powiedział, że, że wow, Bóg dał ci objawienie ekstra, to teraz mówi, Piotrze, Nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą. Tak sprowadził Piotra do parteru <laughs> i pokazał, że prawdziwy Piotr, człowiek, to jest właśnie ten, kto myśli po ludzku, kto może popełniać błędy i wtedy był w wielkim błędzie. Aż Jezus powiedział: zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą. Jeżeli myślisz po Bożemu, jeżeli bierzesz objawienie i tylko nim się kierujesz, jest okej. A jeżeli kombinujesz po ludzku, myślisz po prostu kategoriami jakiejś religii czy tradycji, to nie jest dobrze. To wtedy możesz popłynąć. Wtedy jesteś słabiutki. Wtedy jesteś po prostu jak, jak dom bez fundamentu. Jedynym fundamentem jest objawienie, które daje nam Bóg. Mamy je właśnie w tej Ewangelii pokazane, czyli że Jezus jest Mesjaszem, że Jezus jest podstawą, fundamentem. I na tej prawdzie, na tej wierze, na Nim samym mamy budować świątynię ku chwale Pana, Królestwo Boże, Kościół, moi drodzy. A Piotr nie jest fundamentem, tylko kamyczkiem, pierwszym kamyczkiem z tysiąca milionów innych kamyczków, które wznosimy do dziś dzień właśnie na chwałę Pana. Tak więc chciałbym przesłanie to jeszcze raz podkreślić. Prześledźmy sobie tę Ewangelię, przeczytajmy z Mateusza szesnaście dzisiejszą Ewangelię, rozważmy właśnie yy, patrząc na oryginalne słowa, jakie wypowiedział Jezus. Zobaczmy, jak po grecku jest w tym tekście. Nie jak Polacy tłumaczą, czy jak jest w amerykańskiej Biblii, tylko jak jest w, w oryginalnym języku po grecku. Tam jest, że Jezus mówi do, do Piotra, ty jesteś Petros, kamyczek, a później o objawieniu, które ma być fundamentem, mówi Petra, czyli skała. I to należy rozróżnić. Petros i Petra to nie jest ta sama rzeczywistość. Moi drodzy, budujmy zatem na fundamencie, nie na jakimś człowieku, nie na papieżu, nie na strukturach, nie na religii, nie na tradycji, tylko na Jezusie Chrystusie, osobie, która jest Bogiem człowiekiem i na tej prawdzie, y, której Bóg, y, którą Bóg nam przekazał o Nim, że On jest Mesjaszem, jedyną drogą, nie ma innego, do szczęśliwego życia i do wolnego życia. W Nim mamy całkowitą wolność. Moi kochani, pozdrawiam bardzo z Rzeszowa w ten zapowiadający się wspaniale czwartkowy dzień. Ja błogosławię wszystkim też na piękną pracę, ponieważ właśnie jak tutaj byłem w tym Rzeszowie, pracowałem bardzo ciężko, wiele godzin i Błogosławię wszystkim, którzy nadal tak pracują. Ja teraz już troszeczkę mam bardziej lightowe życie jako ksiądz, ale wiem, co to znaczy ciężka praca. Tak więc ja kibicuję wszystkim, którzy nie mają teraz urlopu, którzy chodzą do pracy i ciężko siedzą w biurach osiem godzin, bądź nawet pracują po dziesięć dwanaście godzin. Moi kochani, jestem z wami, z serca was błogosławię i podziwiam was. I pamiętajmy, żeby nie pokładać ufności w żadnym człowieku, w żadnych strukturach, tylko w Panu naszym, Jezusie Chrystusie, w Bogu Najwyższym, w objawieniu czystym, które mamy na wyciągnięcie ręki. I wtedy będziemy piękną budowlą, będziemy szczęśliwymi ludźmi. Ok, pozdrawiam i do jutra. <laughs> Z Bogiem.